Mówię wam, to będzie na miniaturce na filmie. Mówię wam, ten kurczak jest niesamowity. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy grali w mapę od Pszema, e, polegającą na tym, że zbieramy po prostu, po prostu pisanki. O co tutaj chodzi? Grasz sam, postarasz się zebrać wszystkie pisanki w jak najkrótszym czasie. E, koniec w sumie tak naprawdę pitolenia, zaczynamy. Tutaj mamy czas i teraz tak, jak wyglądają pisanki, bo ja chciałbym wiedzieć. E, czy to jest pisanka? Teoretycznie tak. No, dobra, jest pisanka. Czy to jest to? Tak. I dostałem efekt lewitacji. Kolejne jakieś efekty dostajemy. Teraz byłem przez chwilę niewidzialny. Czemu ja mam nie- niewidzialność trzy, a jestem widzialny? Okej. Znowu lewitacja, świetnie. Tutaj przynajmniej tutaj zobaczę. Dobra, jest kolejne jajko. Ej, jeżeli ten film... <laughs> Ten film będzie trwał z minutę. O, dobra. Teleportnęło mnie z powrotem gdzieś. Gdzie? Tego to ja już nie wiem. Jeszcze jedno jest. Jeszcze jedno zdobyłem, nie wiem jakie je zdobyłem, ale okej. I zostało ostatnie jajko. I to chyba będzie koniec filmu najprawdopodobniej. Ja ci, to chyba będzie najkrótszy film na tym kanale. Chwila. Chwila, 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 chwila. O, jest. Wow, niezły czas. Czy naprawdę ta mapa trwa tylko jedną minutę? Naprawdę? Boże święty, bo ja wam powiem coś takiego. Ja przeszukiwałem yy, na minecraft mapy kropka p l. Szukałem jakiejś fajnej wielkanocnej mapy. No coś mi nie wyszło, tak można byłoby to powiedzieć. No, była jeszcze jedna mapa, żeby uratować, uratować tam, uratuj Wielkanoc, ale tam nie działa to, nie działa. Słyszysz to, kurczak, nie działa tamta mapa. Więc wziąłem to. No i się, no, no za-, zawiodłem się, że film trwa dwie minuty. Więc tak naprawdę odpalę sobie gam-, game, game mode creative. Nie mogę go odpalić nawet, świetnie. Więc sobie skoczę do Voida. I chyba w sumie tyle. Film naprawdę bardzo krótki, ale wiecie co? Zrobimy inaczej. Ja to nagrywam siódmego. Siód-, siódmego kwietnia, co nie? Więc ja wam życzę wesołych świąt, ale też przy okazji nagram jeszcze jedną mapę. No chyba że magicznie jakąś inną znajdę mapę, ale z zagranicy. I wtedy po prostu będzie film zagraniczny. Jakby, ta, zagraniczny, jakby z zagranicznej mapy będzie Wielkanoc. Nie wiem, czy ja w ogóle to wypuszczę, czy nie. Trzy minuty filmu. Dobra, okej, niech będzie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Nawet chyba nie mówiłem, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. A dobra, zostawcie jak chcecie, możecie mi sprawić taką, e, taki prezent na Wielkanoc. Nie wiem. Zobaczymy. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się. No i cześć.